Cześć! Złożyłem ostatnio dwa miniaturowe komputery oparte o mini P C marki X C Y. Ponieważ według moich wyliczeń najtaniej wychodził zakup osobno samej obudowy z płytą i procesorem oraz osobno pamięci RAM i dysku, musiałem u kilku różnych sprzedawców dokupić pamięć RAM oraz dysk. Płyta główna w komputerze oferuje możliwość podłączenia zarówno dysku dwa i pół cala poprzez złącze SATA, jak również dysku w formacie mSATA poprzez umieszczony bezpośrednio na płycie głównej komputera port. Ja zdecydowałem się na niepotrzebujący żadnego okablowania dysk w formacie mSATA, będącego zminiaturyzowanym wariantem SATA stworzonym na potrzeby urządzeń mobilnych takich jak cienkie notebooki i ultrabooki. Niestety, standard mSATA korzysta z interfejsu SATA trzy, a więc jego przepustowość ogranicza się do sześciu gigabitów na sekundę. Obecnie ta technologia jest wypierana przez dyski M dwa, które oferują przepustowość do trzydziestu dwóch gigabitów na sekundę. W ramach testu kupiłem dyski o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów dwóch różnych producentów, Weijinto oraz KingSpec. Oba dyski kosztowały niemal tyle samo. Za dysk KingSpeca zapłaciłem dwieście piętnaście złotych, a za dysk Weijinto dwieście trzynaście. Oba dyski poza ceną łączy też niemal identyczny wygląd i opakowanie. Oba przyszły do mnie w kartonowym pudełku chroniącym delikatny dysk. Tym razem platformą testową będzie wspomniany wyżej mini P C z procesorem Intel i pięć cztery tysiące dwieście U z ośmioma gigabajtami pamięci D D R trzy L w otaktowaniu tysiąc sześćset megaherców. Z kolei systemem operacyjnym będzie sześćdziesięcioczterobitowy Windows siedem w wersji Pro, zainstalowany na dysku S S D Kingstona o pojemności dwieście czterdzieści gigabajtów. Podobnie jak w przypadku testów dysków S S D, wszystkie benchmarki wykonałem trzykrotnie, a z wyników wyciągnąłem średnią zaokrągloną do pełnych megabajtów. Poza najpopularniejszymi benchmarkami dysków S S D jak A S S S D Benchmark i Crystal Diskmark, sprawdziłem również, jak dyski radzą sobie z szyfrowaniem danych. Podobnie jak w teście dysków S S D, dysk KingSpeca okazał się niemal pod każdym względem szybszy od konkurenta. Największą różnicę widać w losowym odczycie cztery K, gdzie dysk KingSpeca był ponad dwa razy szybszy od dysku Weijinto. Różnicę widać też w szybkości szyfrowania. Przy pomocy VeraCrypt szyfrowanie mSATA Weijinto zajęło średnio około dwudziestu trzech minut dłużej niż dysku KingSpeca. Biorąc pod uwagę niemal identyczną cenę, wygląd oraz wykonanie, spośród tych dwóch dysków polecić mogę na pewno produkt KingSpeca, który pod niemal każdym względem pokonał konkurenta. No jasne, dyski mSATA powoli odchodzą do lamusa, wypierane przez znacznie szybsze dyski M dwa, ale jeśli ktoś tak jak ja będzie potrzebował dysku mSATA, to mam nadzieję, że ten film pomoże w wyborze. Ja już będę się z wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć!